Obchodzimy teraz Ramadan. No, kto obchodzi, to obchodzi. No, ja nie obchodzę, ale muzułmanie obchodzą. Chciałbym tutaj przedstawić taki krótki filmik, jak to w czasie Ramadanu, teraz obecnego Ramadanu, w tym roku, imam modli się i w czasie tej modlitwy wskakuje na niego kot. Imam jest niewzruszony, dalej się modli, w ogóle go nie chce jakoś skarcić, nawet tak jakby go delikatnie pogłaskał. Publiczność też nic mu złego nie robi i w końcu kot schodzi. Można powiedzieć, że kot w jakiś sposób nawet ocieplił wizerunek islamu. Proszę popatrzeć na ten przyjemny filmik.
إن أنتم إلا تخرصون. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.